No, nasze wyniki myślę, że potwierdzają to, o czym mówimy już od dłuższego czasu. To znaczy rozwijamy się nie burzliwie, tylko, tylko organicznie. Nie chcemy rynku zaskakiwać, ale chcemy być spółką przewidywalną. Mimo że ostatni rok i ten pierwszy kwartał to nie jest czas łatwy dla budownictwa. Przede wszystkim nas boli niestabilność cen materiałów budowlanych, w zasadzie wszystkich komponentów, które składają się na nasze budowy, które są bardzo często wielo, multidyscyplinarne, tak jak budowa bloków gazowo-parowych. No mamy do czynienia praktycznie ze wszystkimi dyscyplinami budowlanymi. No i tutaj ta niestabilność cen no, bardzo jest dla nas i, i, i niebezpieczna, i trudna, i trudna do, do ogarnięcia. Ale mimo to udało nam się uzyskać dobre wyniki. Bardzo cieszy nas to, że również segment produkcja, produkcji pokazał, pokazał przyzwoite, przyzwoite wyniki i, i pewną, pewnego rodzaju stabilizację. Do, upatrujemy się również dużych szans w, se-, w segmencie oil and gas. Tutaj jesteśmy obecni i w wielu rafineriach w Europie Zachodniej. No i w dalszym ciągu również chcemy współpracować z P K N Orlen, zarówno w Płocku, jak i w jego innych lokalizacjach. I te kierunki są, są dla nas bardzo obiecujące. Oczywiście nie zapominamy również i o budownictwie kubaturowym, i o drogowym. Nasza spółka Polimex Infrastruktura również realizuje ciekawe projekty i, i związane z drogownictwem, i z, z sieciami tramwajowymi. No mam nadzieję, że, że ten trend się, się utrzyma. Widzimy pewne spowolnienie na rynku, yy, większe zainteresowanie firm podwykonawczych i większy głód, większy głód wykonawców. No, ale wiemy, w czym jesteśmy dobrzy i chcemy te swoje przewagi rynkowe wykorzystywać.